Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Sokółce zorganizowała w dniu dzisiejszym ćwiczenia z zakresu ratownictwa wodnego dotyczące ratowania osób poszkodowanych na terenach zalodzonych. W ćwiczeniach uczestniczyły siły i środki jednostek ochrony przeciwpożarowej, które realizują ratownictwo wodne na poziomie podstawowym oraz funkcjonariusze policji. Ćwiczyliśmy praktycznie udzielanie pomocy osobom poszkodowanym, pod którymi załamał się lód. Udział policjantów w ćwiczeniach pozwoli im na bezpieczne wykonywanie czynności interwencyjnych w czasie działań, kiedy pierwsi przybędą na miejsce zdarzenia w przypadku załamania się lodu pod osobami. Wyciągaliśmy poszkodowanych z przerębli przy użyciu koła ratunkowego, rzutki ratowniczej, bosaków, innego sprzętu, który znajduje się na wyposażeniu jednostek ochrony przeciwpożarowej. Również do działań wykorzystaliśmy specjalistyczny sprzęt, który znajduje się na naszym wyposażeniu. To jest sanie lodowe i ubrania wypornościowe, a funkcjonariusze policji ćwiczyli ratowanie osób tonących przy użyciu sprzętu, który mają podczas interwencji. Była to m.in. pałka, rzutka ratownicza, tego typu sprzęt, który pomoże im bezpiecznie i skutecznie podjąć pierwsze działania przed przybyciem jednostek ochrony przeciwpożarowej. W ćwiczeniach udział brały zastępy z JRG Sokółka, jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Kuźnicy oraz funkcjonariusze policji z Komendy Powiatowej Policji w Sokółce.